Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Znajdujemy się w domku Intruza, który, słuchajcie, budowałem wczoraj, ale dzisiaj, słuchajcie, nie będzie odcinek związany z domkiem Intruza, a samym Intruzem, bo patrzcie, kogo mamy na serwerze. No oczywiście, słuchajcie, jest Elvis, ale to nas za bardzo nie interesuje, bo Elvis jest bardzo daleko. Słuchajcie, jest Intruz, nasz, słuchajcie, ulubiony Intruz, z którym, słuchajcie, próbujemy się dogadać, nawiązać kontakt sami. Zobaczcie, słuchajcie, on cały czas tutaj, no sobie oczywiście lata, słuchajcie, no na flyu se śmiga, to mi akurat się nie podoba, ale cały czas, słuchajcie, on tutaj coś robi, patrzcie, wylał znowu tutaj lawę. On naprawdę ma obsesję, ale słuchajcie, nie chcę, ma obsesję. Co dzisiaj będziemy robić? Słuchajcie, dzisiaj będziemy nawiązywać z nim połączenie. Dzisiaj, słuchajcie, moim celem jest to, żeby z nim w końcu porozmawiać, bo pisząc wiadomości, słuchajcie, to się nie dogadamy. On po prostu, słuchajcie, nie jest taki komunikatywny, ale słuchajcie, przestudiowałem wszystko, co można robić w Minecrafcie, słuchajcie, przetestowałem też wszystko i słuchajcie, wymyśliłem, mam ogarnięty sposób, jak mogę z nim się porozumieć głosowo, normalnie gościu głosowo, więc jeżeli wy nie chcecie tego przegapić, to oglądajcie do samego końca oraz zostawcie subskrypcję na kanale, bo mordo, do końca roku, do końca tego roku dobijamy 150 tysięcy subów i bez twojej pomocy to się nie uda, a w zamian dostajesz codziennie live'a i codziennie odcinek, więc naprawdę warto. I słuchajcie, bierzemy się do roboty. Oczywiście, słuchajcie, ten domek zaraz mu pokażemy, jak tylko uda mi się nawiązać z nim, słuchajcie, jakąś tam, jakiś kontakt, to słuchajcie, ja mu pokażę ten domek i tak dalej, ale co nam będzie potrzebne do, słuchajcie, zbudowania maszyny, która pozwoli nam z nim po prostu pogadać. Tak, słuchajcie, złoto, które już sobie zacząłem przepalać. Do tego, słuchajcie, będziemy potrzebowali redstone'a, którego musiałem znaleźć, patyki, kobla, słuchajcie, i jeszcze na pewno, słuchajcie, skorzystamy z tabliczki po to, że pójdziemy, słuchajcie, zaraz do niego i po prostu, słuchajcie, z nim sobie pogadamy. Normalnie, patrzcie, co ja zrobię, pyk, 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 w sensie normalnie nie pogadamy, jeszcze nie pogadamy, tylko ja mu napiszę, że siema, siema, mordo, ja ci robię tutaj machinę i będziemy se gadać, tylko słuchajcie, tam, ja się tam nie dostanę. Ja się tam nie dostanę, nie wiem, jak się tam dostać. Słuchajcie, muszę iść tam do niego, chcę po prostu mu przekazać, że zaraz będziemy se gadać, więc słuchajcie, dobra, biorę bloki i jakoś do niego postaram się dotrzeć, ale to nie jest realne, słuchajcie, to nie jest realne. Hello, siema, siema, stary, może, nie wiem, przyjdziesz do mnie? Macha do mnie, macha, może, słuchajcie, zaraz przyleci do mnie. Ej, napiszę tabliczkę, patrzcie, może on przyleci, to jak napiszę tabliczkę. Witam, znalazłem sposób, jak się z tobą skontaktować. Dobra, słuchajcie, skontaktować. Mordo, tabliczka tu. O, przyleciał! Przyleciał, przyleciał, przyleciał. Słuchajcie, dobrze, patrz tutaj, patrz na tabliczkę, patrz na tabliczkę. Zaraz to zbuduję i zbuduję i będziemy gadać. Dobra, elo, elo, mordo, mordo, więc zostań tu. Więc zostań tu. Dobra, słuchajcie, mamy ogarnięte, on już wszystko wie, więc szybko musimy się zabierać za budowanie. Potrzebujemy, słuchajcie, bloków ze złota, bo one są, słuchajcie, głównym takim przekaźnikiem, można to powiedzieć. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale patrzcie, potrzebujemy dwóch, Teraz, słuchajcie, będziemy tak, na pewno potrzebowali dwóch, słuchajcie, dźwigni, bo to są, słuchajcie, mikrofony, dzięki którym będziemy mogli normalnie rozmawiać. Do tego, słuchajcie, redstone i redstone'owe pochodnie, słuchajcie, a to wystarczy nawet, no, mogą być, słuchajcie, trzy redstone'owe pochodnie. Dobra, i teraz tak, hello, Goguś, ziomuś, mordo. O nie, no co? Słuchajcie, on robi jakąś wieżę, on jest... Naprawdę, słuchajcie, jestem mega ciekawy, kto jest po tej drugiej stronie, bo... Słuchajcie, patrząc na niego, ja mam wątpliwości, czy na pewno, słuchajcie, ja chcę... Nie. Czy ja chcę z nim gadać, ale dobra, słuchajcie, spróbujmy, zrobimy, słuchajcie, to urządzenie tutaj. Jeżeli, oczywiście, słuchajcie, wszystko dobrze obliczyłem, bo nie mam stuprocentowej pewności. Czyli tak, słuchajcie, stawiamy jeden blok, teraz ciągniemy, słuchajcie, redstone. Normalnie, gościu, redstone musi być ciągnięty przez 3, tak mi się wydaje, że 3, słuchajcie, kratki. Teraz musi być kolejny blok. Teraz, słuchajcie, muszą wlecieć tak, to są mikrofony, dobrze, to jest dobrze ustawione, słuchajcie, działa, działa, dobrze. I teraz, słuchajcie, drugi mikrofon, o, przyleciał, słuchajcie, i to jeszcze nie jest odpalone, teraz, słuchajcie, potrzebujemy tylko pochodni, pyk. I teraz wydaje mi się, że to będzie gotowe, także, słuchajcie, zaraz spróbujemy coś do niego powiedzieć, ale ja się naprawdę stresuję, bo słuchajcie, nie mam bladego pojęcia, więc mordo, nie wiem, dobra, słuchajcie, masz tutaj stanąć, tutaj, mordo, stań tu. Mordo, stań tutaj. O, on ogarnia! Ej, on jest dobry. Dobra, słuchajcie, teraz spróbujemy coś do niego powiedzieć. Nie wiem, czy to działa, ale dobra. Hello! Hello! Mordo. To działa, czy nie? Hello! Cześć, intruzie. No stary, co jest? Ej, czemu to nie chce działać? Ty, no weź, gadaj. Ej, to na pewno działa, słuchajcie, ja to naprawdę testowałem i mi raz, że wyszło to.
Halo?
Halo? Halo?
Halo?
Stary, słyszysz mnie?
Halo, kto ty jesteś?
Intruzie? Intruzie, to jesteś ty?
Halo, Macioch?
Tak, intruz! Intruz, jakby, to jesteś ty, intruz?
Chyba tak.
LOL, ej, to działa! Słuchajcie, nasza machina zadziałała! Ej, niesamowite. Witam, intruzie. Chciałem się bardzo ładnie przywitać cię na naszym serwerze. Jak mija dzień? Jak mija dzień? Jestem w ogóle mega podekscytowany, że udało mi się z tobą nawiązać połączenie jakieś, jakiś kontakt. LOL.
Witam.
Witam. Jakieś jedzonko? Potrzebuje intruz?
Ja nie muszę jeść, ja jestem samowystarczalny.
Dobrze, dobrze. I to ja może się wytłumaczę, bo może ci... Jak mogę do ciebie mówić w ogóle? Czy ja mam do ciebie mówić intruz?
Tak.
Dobrze, i to jestem Macioch, bardzo mi miło, przywitajmy się.
Pan Intruz.
Słucham?
Pan Intruz.
Pan Intruz, dobrze, proszę pana, może się wytłumaczę, o co tutaj w ogóle chodzi. Mianowicie, od kiedy pan wbił się na nasz serwer, no to rzeczywiście dziwne rzeczy się dzieją. I ja pomyślałem, że fajnie by było chyba się spróbować, chociaż skumplować. Dlatego właśnie wybudowałem panu taki piękny domek. Czy ja mogę oprowadzić pana? Ja zapraszam tutaj, ja zapraszam.
Proszę.
Ja zdaję sobie sprawę, że pan ma Creative'a włączonego, dlatego pomyślałem, że jeżeli taki oryginalny, nietuzinkowy projekt wykonam dla pana, to pan to doceni, więc mam nadzieję, że tak będzie. Proszę zobaczyć, wiem, że pan lubi Złoto, także tutaj wszystko jest złote, proszę zobaczyć, zapraszam do środka, zapraszam. Tutaj bardzo piękny żyrandol ze złota, mam nadzieję, że się podoba. No i tutaj to może być chatka dla pana, wybudowana przez Maciocha.
A co jest w skrzynkach? Czemu skrzynki są puste?
No nie, nie są puste, nie są puste, proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, nie są puste, absolutnie.
O, dziękuję.
Ale podoba się, a domek się podoba? Czy mogę oprowadzić, może, nie, no nie, bo ja się stresuję teraz tak naprawdę, proszę pana, nie, panie intruzie. Czy się domek podoba, czy nie? Czy my będziemy się kumplować, bo ja naprawdę chciałbym jakby pokojowo wszystko rozwiązać. Nie wiem w ogóle, kim pan jest, czy może pan to zdradzić nam?
Brakuje mi jednej rzeczy w domku, ale zaraz sobie ją dorobię.
Słucham, ja mogę to zrobić, ja mogę to zrobić, zapewniam. Nie, ja wiem, co to będzie. Nie, ja wiem, co to będzie, słuchajcie, to będzie... Ja myślałem, że to będzie lawa, także słuchajcie, i tak dobrze, i tak dobrze.
O.
Także teraz domek jest do pańskiej dyspozycji, mam nadzieję, że będzie się podobał. Ale czy ja mógłbym się zapytać, co pan robi na naszym serwerze?
Dziękuję. No to wy robicie na moim.
Jak to? Bo ja bym chciał to ustalić. Nie chcę, żebyśmy żyli w niezgodzie jakiejś. Panie intruzie, co pan robi na naszym serwerze? To jest nasz serwer z Abrą, Elvisem, agentem.
Nie.
Także i my tutaj graliśmy pierwsi. Czy ja mogę się dowiedzieć?
Nie.
No to w takim razie, jak to?
To był mój serwer. To jest mój serwer. Wbiliście się tu bez pytania.
Ale my tu gramy od bardzo dawna.
Ja tu grałem, zanim wy na świecie byliście.
Wow. Wow.
I pozmienialiście mi jakieś miasta, zbudowaliście, przejęliście stare miasta.
No dobrze. Tak, to prawda, ale super są miasta. Mogę oprowadzić, mogę wszystko pokazać.
Tragedia, tragedia.
Ale dobrze, to w związku z tym, czy pan chce się jakoś mścić na nas? Czy też nie?
Oczywiście, że tak. Dopóki nie odbiję wszystkiego, co moje.
Ale dlaczego? Nie zrobiliśmy nic złego panu.
Zrobiliście, zabraliście to, co było moje.
Nieprawda, my tylko sobie chcieliśmy przeżyć, mieszkać normalnie tutaj.
Tak!
Co? <laughs> Ej, a mogę... Dlaczego pan tak psuje świat?
Jak psuję?
No to jest wszystko popsuty świat, przecież ta wieża, ta woda, ta lawa, to wszystko jest mój dom. Mój dom jest tak zniszczony. Gdzie pan uciekł? Halo? O nie, słuchajcie, <gasps> Dobra, jest. Ja się go boję, słuchajcie, ja się go boję.
Co ci w domu nie pasuje?
No, był ładny domek w budowie, ale pan go kompletnie popsuł. Dlaczego tak? Dlaczego tak wyszło?
Dobrze.
Tutaj są tabliczki moje, tutaj są moje itemy normalnie.
Ja nie wiem, o czym...
O, mam wodę.
Ja nie wiem, o czym pan mówi.
Mam wodę.
Proszę, wszystko jest ładnie.
No ale z zewnątrz nie jest już tak ładnie. No dobrze, no dobrze, no dobrze.
Tu się zaklepię, tu się przyklepię.
A mogę tego golda zabrać?
Nie.
Słuchajcie, dobra, podbierzemy może trochę golda, bo on i tak ma creative'a. A mi się przyda ten gold. <laughs> Słuchajcie, on i tak mi nic nie zrobi chyba. Siema! Co jest? Ej, czemu mnie bijesz?
Zaraz cię do lawy wrzucę.
Dlaczego? Co ty robisz? Gościu, ja ci nie mogę uderzać. Powiedz mi, skąd ty masz creative'a? Bo to nie jest okej, to nie jest fair.
Jestem zarządcą tego miejsca i ja tu mogę wszystko.
Nieprawda, to nie jest twój serwer, wyrzucimy cię stąd, jak nie będziesz się z nami kumplował.
Nie możecie mnie wyrzucić.
Możemy cię zbanować w każdej chwili.
Nie możecie.
Ja cię mogę zbanować, bo mam opa.
Nie możesz.
Dobra, to chodź zrobimy taki pojedynek, że będziemy teraz musieli coś wybudować i ten, kto zrobi to lepiej, zostaje na serwerze.
Ale ja cię mogę wyrzucić w każdej chwili.
Nie, ja też cię mogę wyrzucić, też mogę dać ci bana.
Nie możesz.
Jak nie będziesz posłuszny, to dostaniesz bana i tyle.
Jak nie będziesz posłuszny, to zniszczę ci wszystko.
Nieprawda, nawet nie możesz tego zrobić, bo ja ci mogę dać bana nawet w tym momencie.
Nie możesz.
Słuchajcie, on jest nienormalny. Ej, po co ci to TNT? No co? Ty? Chodź się klepać, wyłącz tego creative'a. No chodź, no chodź. Słuchajcie, ja nie będę dał mu się tak pomiatać, no. O nie! Dobrze, to zróbmy zawody. Zrobimy zawody w takim razie. Nie! Co ty robisz? Tutaj jest mój dom! Ty jesteś normalny? Zostaw to, no nie możesz tutaj wybuchać TNT. No chyba cię coś.
Mogę wszystko, tak jak wspomniałem.
Słuchajcie, on jest nieobliczalny, on jest w ogóle nie, wiecie... Nie, słuchajcie, nieobliczalny, naprawdę, nie da się przewidzieć, słuchajcie, co mu odwali zaraz. Dobrze, ja proponuję taki pojedynek, że jeżeli na przykład będziemy musieli co budować? Co możemy budować? Samochód. Będziemy budowali samochód. I jeżeli ja wybuduję lepszy samochód, to ja zostaję na serwerze, jeżeli ty narysujesz lepszy, to ty zostajesz, a ja uciekam.
Dobrze.
Dobra, to w takim razie chodź tutaj. O nie, ja cię zaprowadzę, chodź, chodź tutaj.
A w którym miejscu?
Tylko wezmę bloki, dobra? Bo ja nie mam akurat creative'a. Słuchajcie, zabieram, nie wiem, wszystko co mam. Wszystko, słuchajcie, zabieram. Wszystko, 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 nawet, słuchajcie, drzwi zabieram. Okej, to też. Dobra, i lecimy tutaj na dół, na tę pustynię. Tylko że płaszczki nas atakują i jak już masz creative'a, to byś się zabił. Czy nie potrafisz, bo jesteś taki lamus. Ej, on lata, patrzcie! On se lata normalnie. Ej, ale w ogóle jestem w szoku, słuchajcie, że ta maszyna zadziałała. To jest jakieś, no, w sensie... Okej, ja tego chciałem, ale tak naprawdę nie do końca, słuchajcie, wierzyłem w to, że uda mi się nawiązać z nim kontakt. Wow, słuchajcie, ale, co jest ważne, ewidentnie, słuchajcie, on używa modulatora głosu, żeby po prostu zmienić, słuchajcie, głos i żeby go nie rozpoznać, nie poznać. Także dalej nie mamy pojęcia, kto to jest, ale widzicie, słuchajcie, on zabija te płaszczki, to bardzo ładnie. Dobra, budujemy, stary, ja zaczynam, nie będę w ogóle na ciebie czekał i elo. Budujemy samochód, mordy, i ten, kto zbuduje lepszy samochód, pozostanie na serwerze, a ten, kto zbuduje gorszy, będzie musiał go opuścić. Także słuchajcie, naprawdę mega, no mega się porobiło, ale słuchajcie, ja nie dam się w ogóle temu Gogusiowi tak traktować. On sobie mówi, że co? <laughs> Że on nas wyrzuci z serwera. Słuchajcie, to jest nasz serwer i mu się nie damy, także słuchajcie, on coś tam buduje. Oczywiście, słuchajcie, on ma creative'a, więc może być ciężko w miarę, ale poradzimy sobie, jeszcze płaszczki nas atakują. Łe, no te czemu te płaszczki mnie atakują? A, wiem dlaczego, bo on ma creative'a, to go nie atakują. Super, super, bardzo fajne, bardzo wyrównany pojedynek. Nie no, fantastycznie. Ej, serio, ja zaraz zginę przez te płaszczki. Ja zaraz zginę przez te płaszczki. Hello, panie intruzie, czy ja mogę prosić o pomoc?
Bo te płaszczki nie dają mi spokoju, kompletnie.
Tak.
Patrz, są 4 płaszczki? Nie, więcej, przecież ty je załatwiłeś, to jak one się respią? Patrz, ja też będę z nimi teraz walczył, tylko że ja nie mogę latać, no. A dobra, to ty je rozwalaj, a ja sobie buduję, elo. <laughs> Dobra, słuchajcie, wyrolujemy go. Będzie, słuchajcie, wyrolowany, a ja zaraz zginę. Słuchajcie, zrobimy mega dobry samochód i go po prostu go pokonamy. O nie, ja nie mam tyle, słuchajcie, ej, no nie mogę! Nie mogę nic budować przez nie. Dobra, słuchajcie, robimy swoje, tylko że potrzebuję brązowej tej terakoty jeszcze. Dobra, pyk. Pyk, potrzebuję, słuchajcie, dwóch tylko klocków. Dobra, na całe szczęście tutaj są. No i zobaczymy, słuchajcie, kto zostanie na serwerze. Słuchajcie, jakoś go wyroluję. Słuchajcie, jakoś na pewno uda mi się go przechytrzyć, bo on, wydaje mi się, że słuchajcie, to jest jakiś lamusek taki. Także poradzimy sobie z nim na pewno. Dobra, to jest spoko. Co mnie uderzasz, ty?
To nie ja.
To nie ty? No.
Nie.
To dobrze, bo zostały mi 3 serduszka. Co ty budujesz? To my mamy budować samochód, a nie okulary. Widzicie, słuchajcie, on jest jakiś nienormalny. On naprawdę jest niespełna rozumu chyba. Ej, dalej są te płaszczki. To jest w ogóle katastrofa, jak dla mnie, ale spoko. Spoko, słuchajcie, robimy. Halo! Płaszczka dalej tutaj lata. Dobra.
No to sobie ją zabij.
Ale ja nie mogę, bo ja nie mogę latać. Pyk, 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 dobra. O, leci na mnie! Nawet jej nie trafiłem ani raz, wiesz? Dzięki, dzięki, słuchajcie. Ja mu na sam start powiedziałem, że o, fajnie byłoby się z tobą skumplować, może byłoby fajnie. Ale on, widzicie, słuchajcie, jest naprawdę taki, no, taki, słuchajcie, jakiś nie za sympatyczny. Płaszczka dalej atakuje, dobra. Pyk, dostałem już chyba z 5 hitów. I słuchajcie, no musimy budować, musimy szybko, szybko lecieć z tym samochodem. Czy to na razie wygląda, słuchajcie, jak samochód? Mi się wydaje, że spoko jest. Ej, że to będzie dobry samochód. Co ty robisz? Co ty robisz? Co on zrobił? Słuchajcie, on mi psuje! O nie, słuchajcie, co?
Chyba wygrywam.
Nie, nie, ja teraz nie mam szans. Straciłem bloki moje. Ej, to było nieuczciwe, co ty zrobiłeś?
Chyba wygrywam.
Co ty zrobiłeś? Ty masz creative'a i jeszcze... Nie, słuchajcie, tak nie może być. Musimy zbudować ten samochód. Szybko, słuchajcie, musimy, bo inaczej przegramy normalnie. Brązowe, brązowe, brązowe. Ej, te płaszczki cały czas się respią. Ja nie wiem... Wow, wow. Ja nie wiem, jak one działają, ale to jest nie do zrobienia. To jest niewiarygodne. Te płaszczki, słuchajcie, to nie da się w ogóle grać w tę grę przez nie. Ej, ja przegram przez płaszczki, naprawdę. Ej, to jest katastrofa jakaś. Dobra.
Boże, ile ich tu jest.
No właśnie, ja tego nie rozumiem, dlaczego one się respią cały czas.
Dobra, to może idźmy spać.
Ale jest Elvis jeszcze na serwerze.
Także tak średnio możemy. Nie, budujmy, budujmy, po prostu <laughs> nie, słuchajcie, to nie ma sensu. Ja też nie mamy tutaj łóżek, nie mamy tutaj łóżek.
Ej, ich jest tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A jeżeli masz creative'a, to możesz też włączyć dzień? Ej, czy ty masz takie moce tutaj?
Mogę wszystko.
No to weź, ej, to mógłbyś włączyć dzień, no bo ja nie mogę. Ale, a, łóżka. Ale wiesz, że to tak nie działa. Wiesz, że one nas atakują. Nie, mordo, możesz włączyć dzień? No bo jeżeli tak, to dzień, to dzień, to dzień poproszę.
Mogę.
Nie, stary, no ja mam za mało życia. To jest jakieś nienormalne, ja muszę, słuchajcie, uciekać przed nimi. Wow, ej, no dzień czy nie, włączysz dzień czy nie? Nie, nie włączysz? Okej, dobra.
Mogę.
No bo mówisz, że możesz wszystko, jakoś nie potrafisz chyba. Bo one się spalą, jakby był dzień. A ja mam 4 serca. Cały czas mnie atakują. Pyk, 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 dobra, słuchajcie, ja chcę budować ten samochód, no. A tu się nie da nic zrobić. Co tu się dzieje w ogóle w tym odcinku? Terakota, słuchajcie. O, no i pięknie! Widzisz, jaki jesteś zdolny? No, widzisz? Widzisz, jak chcesz, to potrafisz. Dobra, słuchajcie, nie, z tym intruzem nie da się, słuchajcie, trzeba go wyrzucić z tego serwera. Na pewno damy radę jakoś to ogarnąć, tylko musimy po prostu zrobić dobry samochód. Halo, terakota. O, właśnie, słuchajcie, potrzebuję takiej terakoty. Damy, słuchajcie, tutaj żółtą terakotę, pyk, pyk. Okej, i słuchajcie, dach też będzie biały. Czy tutaj już robimy, słuchajcie, dach? Tak mi się, słuchajcie, jakoś wydaje, że możemy zrobić, patrzcie, coś takiego, pyk, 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 pyk. Dobra, słuchajcie, i czy to już będzie mój gotowy samochód? No nie wiem, słuchajcie, wiadomo, że mógłbym go lepiej... Czy to wygląda... To tak się chyba średnio wygląda jak samochód, słuchajcie. Mam wrażenie, że nie poszło mi najlepiej na świecie, ale zaraz zobaczymy, słuchajcie, ja mam przecież drzwi. Ej, zróbmy drzwi, to będzie świetne. Słuchajcie, zrobimy drzwi, to będzie super, zobaczycie, pyk, o, widzicie, z jednej strony, no oczywiście z drugiej też muszą być drzwi. Słuchajcie, zaraz zrobimy tutaj takie detale, że on się poskłada, słuchajcie, to on jest słaby, serio, zobaczycie. Pyk, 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 jak go Macioch wyjaśni, mordo, dobra. Pyk, oddaj to, połóż to tutaj, nie to, o kurczę, bele. Dobra, pyk. I tak, teraz to wygląda już lepiej, ale nie wiem, słuchajcie, czy to wygląda jak samochód. Tego nie jestem pewien, bo... Ej, co ty robisz? Co ty robisz? To miał być mały samochód.
No to będzie mały samochód.
Ej, no... <laughs> Nie, słuchajcie, ale serio, jesteś nienormalny. Pod względem budowania jesteś po prostu nienormalny. Ej, słuchajcie, to było dobre jednak, wiecie? Chyba, żebyśmy zrobili, słuchajcie, nie wiem, coś takiego, patrzcie, pyk, pyk. <laughs> Ej, ja nie wiem, czy to jest dobre. Nie, nie, nie. Tam to było, słuchajcie, lepsze. Pyk, dajmy sobie, patrzcie tutaj i może, słuchajcie, to będą kierunkowskazy, tak. Słuchajcie, to będą kierunkowskazy. Patrzcie, damy tutaj kierunkowskaz i damy tutaj, nie no, za takie detale to musimy wygrać, mordeczko. Mamy jeszcze szyby, tak, dawaj szyby, stary.
Czemu ja, słuchajcie, o tym od razu nie pomyślałem? Pyk, pyk i tutaj wleci sobie szyba, elegancko, pyk, pyk, dobra, z tyłu też. Z tyłu też oczywiście musi być szyba, żeby wszystko było widoczne, elegancko. Dobra, pyk, pyk. Teraz, słuchajcie, co by tutaj wykombinować? Może być tak w sumie. I spoko. I czy to wygląda jak samochód? Nie wiem. Nie wiem, ale ja już skończyłem, mordo, ja już skończyłem, także kończymy. Kończymy, bo to jest oczywiście taki konkurs, że jak ktoś skończy, to wtedy się kończy czas, także przestań! Ej, przestań, przestań budować!
Nie. Ja mam oddzielny czas.
Przestań budować, to jest koniec czasu, stary!
Jeszcze nie.
Nie, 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 bo ja tutaj decyduję. Nie, bo ja tu, to jest mój serwer i ja tutaj decyduję. Ty się tutaj włamałeś, że jesteś intruzem.
Nie.
Ja wygrałem, słuchajcie, zobaczcie, jaki sobie wybudowałem samochód. Masz tutaj normalnie koła i to jeszcze złote, stary. Złote. Tutaj masz kierunkowskazy dla bezpieczeństwa, szyba jest jedna, drzwi są <laughs> dwa, szyba jest druga. Słuchajcie, moglibyś... Co ty robisz? Co ty robisz? Nie podpalaj tego! Słuchajcie, nie, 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 szybko, szybko rozwalamy to. Tak nie może być. I generalnie bardzo dużo szczegółów, słuchajcie, możemy nawet wejść do środka tego samochodu, zobaczyć, jak tutaj jest cudownie. Patrzcie, widzicie? Możesz sobie normalnie prowadzić, wszystko sobie tutaj widzisz elegancko. Tutaj, słuchajcie, panoramiczny dach, normalnie super. Tutaj tak samo, jak sobie jedziesz, słuchaj, i masz lusterko wsteczne, to widzisz wszystko. Bardzo dobry samochód, słuchajcie, bardzo udany. Jedyne co to moglibyśmy podłogę wymienić. Możemy się tym zająć tak na totalnej szybkości, słuchajcie. Byśmy dali, słuchajcie, tutaj podłogę. Drewna, kurczę, słuchajcie, mam za mało. To sobie zrobimy, słuchajcie, taką podłogę. Że... Nie, nie mogę też zrobić półpłytek. A, dobra, to w takim razie, słuchajcie, zrobimy se czerwoną. A co? Słuchajcie, czerwone będzie fajne. Pyk, pyk. Dobra, jesteśmy, wychodzimy se i... Co ty robisz?
Ja mam napęd.
Co ty robisz? Ej, ale jest koniec czasu, przestań budować. Słuchajcie, to, słuchajcie, wy wybieracie, kto wybudował lepszy samochód i sami zobaczcie, słuchajcie, co wybudowałem ja. Widzicie, słuchajcie, z każdej strony jeszcze raz wam pokażę, słuchajcie. To jest samochód, który wybudował Macioch, ma, słuchajcie, to złote bloki to są koła.
Gdzie to ma koła?
To są koła. Bardzo fajne, bardzo fajne. A to jest, słuchajcie, samochód, który wybudował nasz intruz, który nie jest fajny, słuchajcie. Ja naprawdę byłem dobrze nastawiony do niego, ale on nie jest jednak za spoko gościem. Patrzcie, to jest jakiś szkielet i to jeszcze taki niedorobiony, słuchajcie. Lawę oczywiście sobie wylał, bo on ma, słuchajcie, jakiś fetysz odnośnie lawy. No, jest prześwirowany pod tym względem tak totalnie. Co to jest w ogóle, słuchajcie, za gościu? Jakiś garbus to miał być? Nie wiem, o co tobie chodzi, ale słuchajcie, wy decydujecie, kto zrobił lepszy samochód, więc kto zostaje na serwerze.
Ja.
Panie intruzie, ja się bardzo cieszę, że udało mi się z panem porozmawiać, ale jeżeli pan się będzie w ten sposób zachowywał, na pewno będzie pan no po prostu będzie pan usunięty. Co ty czemu ty niszczysz świat? Wszędzie lawa, wszędzie woda, wszędzie TNT. Słuchajcie, mordeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli, słuchajcie, wytrwaliście do końca, to To napiszcie, że wytrwaliście do końca, a postaram się wam przypiąć serduszko. Do końca roku dobijemy 150 tysięcy subów. Słuchajcie, ja nie wiem, co on robi. Tam w tle nie uderzaj mnie, bo ci dam bana. Dam ci bana normalnie. Mordeczki.
No złap mnie.
150 tysięcy subskrypcji do końca roku, a w zamian macie codziennie live'a i codziennie odcinek, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie suba. Ja wam dziękuję za oglądanie. Słuchajcie, co on robi? Nie, ja zginę, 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 ja zginę. Co ty robisz? Co ty robisz? Szybko do wody. Pół serca! Pół serca! Mordy. Nie wiem, co powiedzieć, ale do następnego. Yo!